Czy zauważyłeś kiedyś, jak świat, w którym żyjemy, wydaje się coraz bardziej pogrążony w nieskończonej ciemności? Patrzymy na wiadomości, widzimy, co rozprzestrzenia się w mediach społecznościowych, a nawet słuchamy codziennych rozmów i widzimy scenariusz, w którym to, co kiedyś uważano za dobre, dziś jest wyśmiewane, podczas gdy praktyki, które Słowo Boże nazywa złymi, są celebrowane i oklaskiwane. To jakby znaleźć się w środku burzy, która nie ustaje, gdzie hałas nienawiści jest ogłuszający, pycha rozprzestrzenia się jak cień, a siła grzechu próbuje przyciągnąć coraz więcej serc. Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony tym wszystkim, jakby opór był niemożliwy? Biblia już nas ostrzegała o takich dniach. W dwóch Tymoteusza trzy, jeden Paweł napisał: wiedz o tym, że w ostatnich dniach nadejdą trudne czasy. Opisuje ludzkie zachowanie, które, gdy patrzymy na dzisiejsze czasy, trudno nie rozpoznać. Ludzie samolubni, miłujący pieniądze, dumni, nieposłuszni, niewdzięczni i bez świętości. To wierne zdjęcie naszego pokolenia. I właśnie dlatego musimy trwać w Chrystusie. Bo jeśli nie jesteśmy w Nim zakorzenieni, łatwo porwie nas prąd iluzji i zobowiązań tego świata. Grzech nie zawsze przychodzi jawnie. Często przychodzi w małych ustępstwach, subtelnych usprawiedliwieniach, w myślach pozornie nieszkodliwych, które stopniowo gaszą płomień wiary. Dlatego musimy pamiętać o potężnej prawdzie. Ten, który jest w nas, jest większy niż ten, który jest na świecie. Ta obietnica z jednego Jana cztery, cztery nie jest tylko pięknym zdaniem, lecz duchową tarczą, aby stawić czoła złym dniom. Jezus nie jest tylko jedną z możliwych świateł. On jest światłem świata. On jest świętym ogniem, którego żadna ciemność nie może zgasić. Kiedy mieszka w nas, Jego światło zaczyna świecić poprzez nasze życie. I to światło potrafi przemieniać otoczenie, rozpraszać cienie i przynosić nadzieję tam, gdzie wcześniej panował tylko strach. W Efezjan pięć, osiem napisano: Boście byli kiedyś ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu, postępujcie jak dzieci światłości. Zanim poznaliśmy Chrystusa, nie byliśmy tylko otoczeni ciemnością, byliśmy jej częścią. Ale miłosierdzie Boże nas uratowało, wyprowadziło z królestwa ciemności i wprowadziło do królestwa Jego umiłowanego Syna. Teraz jesteśmy wezwani, aby odbijać to światło. Sam Jezus powiedział w Mateusza pięć, czternaście myślnik szesnaście: Wy jesteście światłem świata. Nie można ukryć miasta położonego na górze. Nie zapala się też świecy, aby ją postawić pod naczyniem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Wyobraź sobie to, zapalić świecę w całkowicie ciemnym pokoju. Nagle to, co było przytłaczające, znika. Strach maleje. Kontury stają się widoczne. Tak dzieje się, gdy Chrystus mieszka w tobie. Twoje życie staje się jak ten zapalony płomień, zdolny przynosić jasność, pokój i nadzieję tam, gdzie wszystko wydawało się stracone. Teraz wyobraź sobie setki lub tysiące świec zapalonych razem. To jest moc ciała Chrystusa. Kiedy jednoczymy się w modlitwie, uwielbieniu i posłuszeństwie, światło Boże świeci w taki sposób, że żadna ciemność nie może się mu oprzeć. I właśnie tego Pan od nas oczekuje, abyśmy nie ukrywali naszego światła, aby strach ani naciski świata nas nie uciszały, lecz abyśmy byli żywymi świadkami Ewangelii. Bo jak jest napisane w Jana jeden, pięć, światło świeci w ciemności, a ciemność go nie ogarnęła. To jest Twoja tożsamość w Chrystusie. Nie jesteś słaby ani bezsilny wobec sił panujących na świecie. Jesteś dzieckiem światłości, powołanym, aby świecić jak latarnia wskazująca drogę do Jezusa. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, zapraszam Cię, abyś pozostał z nami przy tym wideo. Subskrybuj kanał, zostaw like, udostępnij tę wiadomość i napisz w komentarzach, co Bóg Ci powiedział. W ten sposób razem możemy jeszcze bardziej rozprzestrzeniać światło Chrystusa i wzmacniać naszą wiarę nawzajem. Zastanawiałeś się kiedyś, jak światło Boże może objawiać się na różne sposoby w życiu każdego z nas? Biblia uczy nas, że nie jesteśmy powołani jedynie do unikania grzechu, lecz także do aktywnego świecenia poprzez miłość, służbę i posłuszeństwo. Każdy akt dobroci, każde słowo zachęty, każda szczera modlitwa jest jak płomień wznoszący się przeciw ciemności. A kiedy łączymy te małe światła, powstaje jasność, której żadna siła zła nie może zgasić. W jednym Piotra godzina czwarta dziesięć znajdujemy potężną instrukcję. Każdy niech używa daru, który otrzymał, do służenia innym, wiernie zarządzając różnorodną łaską Bożą.
To pokazuje nam, że wszyscy, bez wyjątku, otrzymaliśmy od Boga unikalne dary i talenty. Niektórzy mają zdolność pocieszania, inni nauczania, jeszcze inni wstawiennictwa w modlitwie. Są tacy, którzy wyrażają swoją wiarę hojnością, inni przywództwem, jeszcze inni współczuciem. I choć dary są różne, wszystkie mają nieocenioną wartość w ciele Chrystusa. Paweł potwierdza tę prawdę w liście do Rzymian, rozdział dwunasty, wersety cztery sześć, porównując Kościół do ciała z wieloma członkami, z których każdy pełni istotną funkcję. Przypomina nam, że choć jesteśmy wieloma, tworzymy jedno ciało w Chrystusie. I to właśnie w różnorodności darów w pełni ukazuje się piękno światła Chrystusa. W końcu jedna świeca świeci, ale zbiór świateł świeci o wiele mocniej. Tak więc, gdy każdy chrześcijanin używa swojego daru do służby, Ewangelia zostaje objawiona światu z większą siłą. Nie możemy jednak zapominać, że wróg stara się wszelkimi sposobami zgasić tę iskrę. Szepcze kłamstwa, sieje wątpliwości i wzbudza strach. Chce, abyś ukrywał swoje talenty, milczał, gdy powinieneś mówić, i zadowalał się tym, gdy powinieneś wstać w wierze. Dlatego Efezjan godzina szósta jedenaście ostrzega nas: przyobleczcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór podstępom diabła. Wróg wie, że jeśli pozostaniesz mocny w słowie, światło Chrystusa rozprzestrzeni się przez ciebie i dotknie życia innych. Jak więc pozostać mocnym? List do Filipian dwa, czternaście piętnaście daje jasną odpowiedź. Czyńcie wszystko bez szemrania i kłótni, abyście byli bez skazy i nieskalani, dzieciami Bożymi bez zarzutu pośród zepsutego i zepsutego pokolenia, w którym błyszczecie jak gwiazdy w świecie. Ten fragment jest niezwykły, ponieważ przypomina nam, że gwiazdy nie proszą o pozwolenie, by świecić. Po prostu świecą, ponieważ taka jest ich natura. I my, jako dzieci światła, także powinniśmy świecić, ponieważ zostaliśmy do tego stworzeni. Pomyśl o wpływie, jaki twoje życie może mieć. Może nigdy nie staniesz na ambonie, może nie zaśpiewasz przed tłumem lub nie napiszesz książek. Ale każdy akt wierności, każdy przejaw miłości, każdy gest służby ma moc stać się płomieniem, który ogrzewa, oświetla i inspiruje. Często w ciszy modlitwy lub w prostocie słowa zachęty moc światła Chrystusa objawia się intensywniej.
Ciemność świata jest realna, ale nie powinna nas przestraszyć. Wręcz przeciwnie, sprawia, że różnica światła staje się bardziej widoczna. Im gęstsza ciemność, tym jaśniej świeci nawet najmniejsza świeca. A czego Pan od ciebie oczekuje? Abyś nie ukrywał światła, które On włożył w twoje życie. Bo kiedy decydujesz się żyć w posłuszeństwie, używasz darów, które otrzymałeś, i ufasz mocy Ducha Świętego, stajesz się żywym odbiciem chwały Chrystusa. Nie pozwól więc, aby to, co widzisz wokół siebie, cię zniechęcało. Nie zniechęcaj się wiadomościami, przemocą, obojętnością czy niesprawiedliwością. Pamiętaj, jesteś światłem w Panu, a życie oddane Chrystusowi może mieć większy wpływ, niż sobie wyobrażasz. Twoje świadectwo jest latarnią dla zagubionych. Twoja wiara jest płomieniem, który inspiruje innych, aby zbliżyli się do Boga. A twoja wytrwałość dowodzi, że ciemność nigdy nie zwycięży. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że często spędzamy cały dzień, poszukując wielu rzeczy, sukcesu, osiągnięć, uznania i zapominamy o tym, co najważniejsze? Ile razy zaczynamy poranek zmartwieni problemami, biegnąc za zobowiązaniami, nie zdając sobie sprawy, że największy skarb jest już dostępny – obecność Boga w naszym życiu. Pan nie wzywa nas tylko do przetrwania, ale do odzwierciedlania światła Jezusa w każdym kroku, każdym słowie, każdym działaniu. Kiedy patrzymy na Chrystusa, dostrzegamy, że Jego życie było naznaczone poświęceniem, miłością i wiernością Ojcu. Nie szukał swojej własnej chwały, ale przyszedł na świat, aby pokazać, że życie woli Bożej jest prawdziwym zwycięstwem. A kiedy zaczynamy dzień w cieniu tej prawdy, wszystko się zmienia. Ciężar, który wydawał się nie do zniesienia, staje się lżejszy, ciemność ustępuje miejsca nadziei, a nawet największe wyzwania nabierają nowego znaczenia, ponieważ wiemy, że nie idziemy sami. Wyobraź sobie swoje życie jako lampę. Sama w sobie nie ma wystarczającego blasku, aby oświetlić duże odległości. Ale kiedy zostaje zapalona ogniem Ducha Świętego, staje się zdolna do rozświetlenia wśród ciemności, prowadząc nie tylko ciebie, ale także tych wokół ciebie. To jest misja, którą pozostawił nam Jezus: być solą ziemi i światłem świata. Nieważne, czy sytuacja wydaje się trudna lub walki nasilają się, światło Chrystusa w tobie jest większe niż wszelka ciemność. Dlatego, na zakończenie tej refleksji, zapraszam cię do podjęcia decyzji. Zaczynaj każdy dzień, wybierając odzwierciedlać światło Jezusa.
Módl się, zanim wyjdziesz z domu, ufaj, zanim zaczniesz działać, dziękuj, zanim się poskarżysz. W ten sposób Twoja codzienność będzie kierowana nie przez strach czy niepokój, ale przez pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. A jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, proszę, dołącz do mnie w tym celu szerzenia światła Chrystusa. Zapisz się na ten kanał, polub ten film, zostaw komentarz i podziel się tym słowem z kimś, kto potrzebuje przypomnienia o Bożej miłości. Razem możemy nieść nadzieję i zmieniać życie dzięki przesłaniu Ewangelii. Niech każdy poranek będzie zaproszeniem do odzwierciedlania blasku Jezusa, pamiętając, że nawet w najtrudniejsze dni Jego światło nigdy nie gaśnie.